Cichy szpieg.
Ano cichy.
Witam.
Elektryczny.
Elektryczny.
Tak.
Fiat 500e to samochód w pełni elektryczny. Wyprodukowany w 2015 roku. Napędza go silnik synchroniczny z magnesami trwałymi. Moc maksymalna tej jednostki to 111 koni mechanicznych. Zasięg na jednym ładowaniu w mieście to 120 km. Do tej pory auto pokonało 78 tysięcy kilometrów.
I co? Do sprzedania?
Do sprzedania, no. Wziąłem go w rozliczeniu i mam go tak właściwie do sprzedania.
Mhm. Który rok?
2015.
Aha.
120 km przebiegu na jednym ładowaniu. Jedno ładowanie po mieście.
Po mieście.
Jedno ładowanie 6 zł.
Aha. I co to, skąd to jest sprowadzone? Ameryka czy to Europa?
Ameryka. Produkowany tylko na Amerykę.
No tylko na Amerykę, no. Z jednej strony dobrze, z drugiej nie, no bo to amerykański rynek to różnie można brać pod uwagę, prawda?
Interpretować.
No Fiatów 500 to już sprzedałem parę sztuk na tym placu, a jako 500 E to mam taki pierwszy egzemplarz odkupuję, mogę tak powiedzieć. Taki abarcik, nie?
No taki abarcik, taki troszkę inny. No ten elektryczny ma taki swój styl, tak, dokładnie.
Ten design ma w ogóle inny, tak. Te widać te stawki w zderzakach z przodu, z tyłu, tak.
Tak, tu masz takie przelotki właśnie, żeby to było jak najmniej...
No i widać te obramówki amerykańskie typowe, nie? W zderzakach z przodu i z tyłu.
Amerykańska klasyka. Nic się nie zmienia.
No ale fajne, takie auto dla dziewczyny do miasta.
Dla dziewczyny, studentki,
No. No tak, bo w sumie nic nie pali. Tylko co je prąd, jak to można powiedzieć, tak?
no nic.
No nie mieliśmy jeszcze takiej 500, wiesz? No ciekawy, ciekawy temat. Mówisz 15 rok, tak?
Dokładnie.
Skóra, czarny sufit, fajny. Zapalona jest teraz?
Zapalona, zobacz. Jest na parking wrzucona, ale normalnie...
Rzeczywiście. Tak, jest 3/4 baterii pokazuje.
Dokładnie.
Eko pokazuje, że w trybie jest. No tak, klima chodzi.
Klima chodzi, przyjechałem tu, tam, przyjechałem do ciebie. Pokazać ci to cudeńko.
A jak ktoś tu silnik można zobaczyć, jak to wygląda, czy jak to?
Pewnie.
Pokaż, jak to. Zareprezentuj to.
No masz tu ładny plastik.
Tak, obudowa. Mamy jakąś podkładkę? Mamy.
Jest.
Dobra, super. Dobra, dobra. A to się zdejmuje? Po środku? Ale nie, mamy. No to rzeczywiście. Bateria, akumulator. Typowo elektryczne auto, tak jak mówisz.
No widzisz, tu on jest schłodzony wodą, widzę ten cały układ.
Mhm. To musi być, to przecież to też jakąś temperaturę pewno wytwarza.
Tak.
Niby nowość, ale 15 rok, nie? Dopiero do nas, chyba do Polski na rynek to zaczyna wchodzić. Ostatnim razem to sprzedawałem i3 BMW, też elektryczne typowo. Do elektryków jestem pozytywnie nastawiony, bo wchodzi to, widzę, prężnie na rynek. Też są na nowe elektryczne auta teraz stosowane dotacje od państwa.